Ale również weszła. I cała ósemka jest załadowana do maszyny startowej. Jest już sygnał do startu również. I konie ruszyły. Poprowadziła Night Pearl. Night Pearl na drugiej pozycji Nataniel. Tam blisko jest Decossa. Jest także Scinus, ale już Nataniel zdecydowanie na drugiej pozycji. Night Pearl prowadzi całą stawkę, równe, niezłe tempo. Na drugiej pozycji Nataniel, dalej Lady on Fire. Ostatnia jest na razie Tebi. Night Pearl pierwsza, Nataniel, tam jest blisko również Scinus, jest Lady on Fire. Konie mają do celownika jeszcze około 1400 metrów. Night Pearl ciągle pierwsza. Na drugiej pozycji jest Scinus razem z Natanielem. Dalej zwarta stawka. Na ostatniej pozycji galopuje Tebi, tuż przed nią Sojtora. Konie mają do pokonania jeszcze około 1000 metrów dystansu. Night Pearl cały czas pierwsza, na drugiej pozycji ciągle Nataniel. Dalej Scinus, Lady on Fire, Decossa, Szeroka Polana, Sojtora i Tebi. Pół zakrętu. Night Pearl nie oddaje prowadzenia, chociaż tam mocno zbliżają się do niej Nataniel oraz od pola Lady on Fire. Za chwilę wyjście na prostą. Night Pearl wyprowadza, blisko niej Nataniel, polem Lady on Fire, polem także finiszuje Tebi i finiszuje również Sojtora. Do celownika jeszcze około 300 metrów. Nataniel prowadzi, Decossa i Tebi do niej finiszują. Nataniel, Night Pearl i Tebi tutaj doskonale, 100 metrów przed celownikiem, już jest pierwsza. 50 metrów do celownika, Tebi wygrywa ten wyścig, druga będzie Decossa, trzeci Nataniel i tam blisko jest także Night Pearl.